Dzień dobry Państwu, Beata Chmielowska-Olech, to są informacje kulturalne, czyli przegląd najważniejszych wydarzeń w kulturze. Sprawdzamy, co w programie. osiemdziesiąt trzy lata temu o świcie pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wojska niemieckie bez wypowiedzenia wojny przekroczyły granice Rzeczpospolitej, rozpoczynając tym samym największy w historii konflikt zbrojny. W całym kraju odbyły się uroczystości upamiętniające te tragiczne wydarzenia. Orlęta Grodno trzydzieści dziewięć to dramatyczny obraz wojny z Sowietami widziany oczami dwunastoletniego chłopca Leona. Film w kinach pojawi się dziewiątego września, a już teraz na dziedzińcu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego można oglądać wystawę fotografii do tej produkcji. Kilkadziesiąt milionów ofiar śmiertelnych i miliony represjonowanych, poddawanych bestialskim działaniom okupanta. Dla artystki Zenony Cyplik-Olejniczak symbolem okrucieństwa, jakie w czasie drugiej wojny światowej doświadczyły polskie rodziny, stała się walizka, a właściwie rodzinna walizka, bo tak zatytułowała wzruszającą pracę, którą możemy oglądać w Muzeum Archidiecezji Warszawskiej. W budynku Reduty Banku Polskiego trwa performance Pif Paf in Piach. To teatralne spotkanie z niezwykłymi, ważnymi postaciami warszawskiego getta, a o szczegółach opowie Mateusz Baran. Zabójstwo do przyjęcia to kolejna wystawa, której pomysłodawcą i organizatorem jest Instytut Adama Mickiewicza. W przestrzeni Berlina można oglądać prace będące wyrazem solidarności z Ukrainą w czasie rosyjskiej agresji, a o szczegółach Mirosław Riedel. Trwa batalia o polską edukację na Litwie. Dwóm polskim szkołom i przedszkolu w Starych Trokach i Połukniu grozi likwidacja. Władze rejonu trockiego zdecydowały bowiem o przekształceniu jedynej grupy przedszkolaków z polskim językiem nauczania w grupę mieszaną polsko-litewską. I na koniec tradycyjnie rekomendacja informacji kulturalnych poleca Łukasz Adamski. To wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj w informacjach kulturalnych, ale kolejne już jutro o zwykłej porze, na które serdecznie zapraszam. Do widzenia.